Kochani, dzisiaj odpakowujemy prezent Tymonka imieninowy. Tymuś, co ty masz? Samochodziki! Wow! Jakie fajne! Czerwony i żółty. I chowamy. No spójrzmy. Co to? O, powiem wam, że samochodzik jest bardzo fajnie, porządnie zrobiony. A ja znalazłam na Allegro aukcję za jedyne 103 zł. Oczywiście były takie i za 150, ale warto czasami poszukać i znaleźć coś taniej. I samochód jest bardzo duży, plastik jest porządny, fajny. Myślę, że ta zabawka nam trochę posłuży. Tymuś fajna? Tymuś jest happy? Pokaż, jaki jesteś happy. Tymek. Będziemy wyrzucać to, tak. To trzeba wyrzucić opakowanie. Tymuś, a pokaż, jaki jesteś happy. Nie ma czasu. Tymuś musi schować samochody do lawety. Pokaż, jak schowamy samochodziki. Wjeżdżają. Brum. Brum, brum, brum. Brum. Jest jeden samochodzik, a drugi? Drugi też włożymy. Tak? O, bum na trawkę. Jedzie, dobra, pokaż, jak jedzie. Ho, ho, ho. Samochód. Czerwony samochód wyjechał z lawety. I zamykamy. Otworzymy. Tymcio, no pokaż, jaki ty jesteś happy. Halo. Tymek. <laughs> No dawaj, wkładamy też drugi samochód do lawety. Drugi też wjeżdża. Jest! Nie chce się zmieścić? Pokaż mamie. Pokaż. Nie, chcesz wyciągnąć czerwony. Czerwony się Tymusiowi bardziej spodobał. Samochody naprawione, laweta odjeżdża. Brrr.
Ciach, zamykamy.
Idziemy.
I otworzymy, tak? No dobra. No samochodzik jest ogólnie dosyć ciężki. No ale plastik, tak jak mówiłam, gruby. Tutaj też są, o, otwarcia, zawsze można jakiegoś ludzika sobie wsadzić.
Ludzika wsadzić.
Tak, ludzika wsadzić. I bawić się. Super samochodzik, polecamy, tak? Zrób papa. To papa!